Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj trening, rozgrzewka, część główna i rozciąganie poświęcone tylko i wyłącznie brzuchowi. Tylko będziemy wzmacniać brzuch, tylko i wyłącznie, ok? Więc zapraszam Was bardzo serdecznie do rozgrzewki, ponieważ ona musi być, musi nastąpić. Prawa marsz. Jedziemy. Unieś kolano góra. Wyżej. Dodamy sobie ramiona. Troszkę koordynacji. Jeżeli prawa noga idzie w górę, to lewa ręka w górę też. Wyciągnij. Hop. Wydech. Oddychamy. Jeszcze cztery. Cztery. Trzy. Dwa. Zostaw ramiona luz. Hop. Same nogi. Uderz. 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 Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Pięty teraz. Hop. Pociągnij góra. Pamiętajcie o tym, żeby nie robić czegoś takiego. Nie, plecki proste, spinajcie brzuch. Oddychamy. Raz, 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 raz. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Kolano góra. Hop. Rozgrzewka przed ćwiczeniami wzmacniającymi jest bardzo ważna. Nie zaczynajcie nigdy w domu pracy nad mięśniami bez rozgrzania organizmu. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Prawa marsz, marsz. Szeroko marsz. Ta rozgrzewka wcale nie musi być bardzo dynamiczna. Marsz. Marsz. Zwykły marsz. Szeroko marsz. Zwykły marsz. Oddychajcie szeroko. Hop. Plecki proste. Oddychajcie. Jeszcze chwila. Cztery, trzy, cztery, trzy, dwa. Zwykły marsz. Marsz. I bieg. Przejdźcie bieg. Pamiętajcie o tym, że w biegu podnosimy wysoko pięty. Hop. Jeszcze cztery, cztery, trzy, dwa.
I skakanka, tylko hop. Nie spadajcie na całe stopy, tylko na śródstopie. Jeszcze osiem. Na palce i śródstopie. Cztery, trzy, dwa i prawa bieg. Prawa, prawa, prawa. Skakanka. Hop, hop. Prawa, bieg, prawa. Jeszcze chwila. Cztery, trzy, dwa. Skakanka. Hop. Cztery, trzy, dwa. Prawa marsz, marsz, marsz. Cztery, trzy, dwa, wdech. Ok. Jak skończyłyśmy już, skończyliśmy już rozgrzewkę, to teraz zapraszam Was na wzmacnianie mięśni brzucha. Zaczniemy od leżenia na plecach. Połóżcie się na macie, na dywanie, na czymkolwiek. Ugnijcie kolana, stopy połóżcie na podłodze, łokcie rozstawcie na zewnątrz, brodę trzymajcie daleko od klatki piersiowej, od mostka. Starajcie się patrzeć tylko w lustro. Jedziemy. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wydech, góra i wdech. Wydech, góra, wdech. Wydech, góra, wdech. Jeszcze osiem. Dół, siedem. Dół, sześć. Dół, pięć. Dół, jeszcze cztery. Dół, trzy. Dół, dwa. Dół, dwa góra, dwa dół. Raz, dwa. Ćwiczenia wyglądają niewinnie, jednak robione cały czas, bez zatrzymania, w zmiennym tempie będą dawały szybko efekt. Wydech, wydech, dół, dół. Pamiętajcie o wydechu i wdechu. Wydech, wydech, wdech, wdech, wydech, wydech, wdech, wdech, wydech, wydech. Jedziemy trzy góra, jeden dół. Raz, dwa, trzy i jeden dół. Raz, dwa, trzy i jeden dół. Raz, dwa, trzy i jeden dół. Raz, dwa, trzy. A teraz jeden góra i trzy dół. Jeden, dół, dół, dół. Jeden, dół. Pamiętajcie o wydechu. Nie spieszcie się. Róbcie wszystko powolutku. I pojedyncze osiem. Ostatnie. Osiem, dół. Siedem, dół. Sześć, dół. Pięć, dół. Jeszcze cztery, dół. Trzy. Pamiętajcie o wydechu.
Prawy, lewy skos. Prawa ręka dół, lewa ręka dół. Prawa ręka dół, lewa ręka dół. Przed chwilą skończyliśmy pracować nad prostymi mięśniami brzucha i bez zatrzymania, bez odpoczynku przechodzimy już do skosów. Jeszcze. Pamiętajcie, wydech i wdech. Wydech, wdech. Jeżeli brakuje wam świeżego powietrza, zawsze możecie otworzyć okno. Możecie włączyć sobie fajną muzykę i ćwiczyć razem ze mną. Pamiętajcie, wydech, wdech, wydech, wdech. Cztery, trzy, dwa, jeszcze cztery, trzy, dwa, łokieć, kolano. Taka mała zmiana. Dodamy łokieć, kolano. Pamiętajcie, że najprostsze ćwiczenia naprawdę dają efekt. Nie trzeba wcale kombinować za dużo. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Dobrze wykonywane ćwiczenia na mięśnie brzucha, ale nie, nie, nie tylko, dadzą wam szybko efekt. Ale też systematyczność musi być, bo bez tego efektu nie będzie. Góra, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Osiem, dół, siedem, dół, sześć, dół, pięć, jeszcze cztery, dół, trzy, dół, dwa, dół, ostatni. Unieś nóżki góra. Tułów góra. To ćwiczenie jest dość trudne, dlatego zrobimy w małej ilości powtórzeń, ale staramy się wytrzymać cały czas. Unieś tułów, łokcie na zewnątrz, broda daleko od mostka, kolana ugięte, prostujemy prawą nogę. Raz, dwa. Starajcie się nie odklejać pleców od maty. Jeżeli występuje coś takiego, że odklejacie plecy, wówczas wasza noga powinna schodzić nieco wyżej. O właśnie, tylko pod takim kątem. Jeżeli czujecie, że odklejacie plecy, nie opuszczajcie zbyt nisko nogi. I jeszcze wydech, wydech, wdech, wdech, wydech, wydech, wdech. Zatrzymaj. Na pewno już czujecie trochę brzuch. Jeszcze seria na proste brzucha, łokcie, kolana. Unieś delikatnie pupę góra. Wydech, wydech, wydech. Ostatnie cztery, cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj. Opuść prawą i lewą nogę. Weź wdech, z wydechem odłóż głowę, rozciągnij. Ramiona przenieś za głowę, wyprostuj obydwie nogi. Oddychaj głęboko. Przejdź do leżenia przodem.
Połóż dłonie przy klatce piersiowej, weź wdech i z wydechem wyciągnij tułów w górę. Rozluźnij biodra. Rozciągnij mocno brzuch, ten, który przed chwilą pracował. Weź wdech i z wydechem opuść tułów. I jeszcze raz wdech, z wydechem unieś góra. Weź wdech, z wydechem usiądź na piętach i rolując powoli podnieś tułów w górę. Ok. Wdech, góra. Jeszcze rozciągniemy. Hop. Mięsień skośny brzucha, góra centrum i wydech druga strona. Centrum. Opuść. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj to tyle na temat brzuchów. Zachęcam Was do ćwiczenia. Co drugi dzień jak najbardziej polecam moje ćwiczenia. Dziękuję. Do widzenia.